Globalna rywalizacja o dominację w łańcuchach dostaw, świat i Europa w drodze do zielonej gospodarki, nowe branże, nowe decyzje, innowacje. To jest podsumowanie roku na CIRE, wideo przegląd najważniejszych tematów ostatnich 12 miesięcy. Co najbardziej charakteryzuje mijający rok w globalnej i europejskiej gospodarce? Co powinniśmy zapamiętać z tych ostatnich 12 miesięcy?
Moim zdaniem powinniśmy zapamiętać to, że jednak rynek energii w pewien sposób się ustabilizował. Wiadomo, że nie jest to idealny model, niemniej jednak cena ropy waha się w granicach 70-80 dolarów za baryłkę i jest lepiej przewidywalna niż to było w 2022 roku, więc na pewno to pomaga. Druga rzecz bardzo, bardzo istotna to jednak wysoka inflacja, no i <laughs> tym samym wysokie stopy procentowe, zarówno w Stanach, ale też w Europie, bo nawet stopa refinansująca ECB to 4, jeżeli się nie mylę, 4,5%, więc bardzo, bardzo wysoko. Ale też inne aspekty są bardzo ciekawe, na przykład spowolnienie gospodarcze w Chinach. No jak wiemy, Chiny są bardzo globalnym graczem, też super istotnym graczem, jeżeli chodzi o ekosystem energetyki, jako odbiorca, ale też dostawca wielu kategorii, więc też ja osobiście się zastanawiam, jak to spowolnienie na cały ekosystem energetyczny może wpłynąć. Zobaczymy to w 2024 roku zapewne bardziej wyraźnie. No i też może niekoniecznie jako takie jednorazowe wydarzenie, ale jak Państwo wszyscy widzą, ja też widzę, bardzo gorąca dyskusja na temat sztucznej inteligencji, sposobów jej wykorzystania, scenariuszy. No i oczywiście to ma też zastosowanie do energetyki, jak dobrze wiemy. No i tutaj upatruję przede wszystkim szansę na to, żeby jednak ta energetyka z tej sztucznej inteligencji mocniej korzystała i też przypuszczam, że to będzie cel wielu firm, też firm takich jak ja reprezentuję, czy firm software'owych na najbliższe lata, aby rzeczywiście tego AI-a w odpowiedni sposób tutaj wpleść w energetykę. Co jeszcze? Myślę, że też bardzo widoczne jest pewnego rodzaju przyspieszenie w takich bardzo ciekawych tematach, nawet w naszej części Europy, jak na przykład spółdzielnie energetyczne. Przypuszczam, że do tego też nawiążemy później, ale to jest dodatkowy, ciekawy wymiar transformacji energetycznej, szeroko pojętej, więc oczywiście to też należy moim zdaniem zapamiętać, bo to jest temat, który będzie się mocno, mocno rozwijał. No i chyba COP28, który miał miejsce w grudniu i tutaj było też kilka ciekawych nie tyle dyskusji, ale też decyzji podjętych i commitmentów ze strony uczestniczących w nich państw.
Niektórych kropek z tego mijającego roku nie sposób połączyć, bo one nam się zamieniają w znaki zapytania. Pan wspomniał o COP28, który, delikatnie mówiąc, nie został okrzyknięty sukcesem. Na dniach pojawił się teraz raport mówiący o tym, że Unia Europejska albo w ogóle, albo prawdopodobnie nie poradzi sobie z osiągnięciem celów klimatycznych do 2030 roku. W tym pasie transmisyjnym, który dowoził nam w ostatnich latach duży entuzjazm i duży optymizm, jeżeli chodzi o transformację, pojawiły się małe turbulencje. I stąd moje pytanie, co dalej z transformacją?
Co dalej z transformacją? Bardzo dobre pytanie, ale tutaj jednak bym chciał się odnieść do pewnych ustaleń podjętych podczas COP28, ale też pewnych wniosków bardzo ciekawych. Tutaj nawiążę do ostatniego opracowania McKinsey'a, takiego raportu właśnie dotyczącego tego spotkania, gdzie na przykład jeżeli mówimy o takim minimalnym poziomie wzrostu energetyki wiatrowej, słonecznej, magazynowania energii, zielonego wodoru, to tak naprawdę, żeby osiągnąć te cele, tak, czyli te sławne 1,5 stopnia, to tego typu obszary muszą rosnąć w trybie wręcz wykładniczym, czyli na przykład energetyka wiatrowa 25% rocznie, czy też wodór około 41% rocznie, więc to są bardzo ambitne wielkości. No niemniej jednak była pewnego rodzaju konkluzja, no i 118 rządów, bo tak to rozumiem, zobowiązało się do potrojenia odnawialnych źródeł energii i bardzo znaczącego działania w zakresie zwiększenia efektywności energetycznej, tak, w swoich krajach, więc też są te pozytywne aspekty tego dosyć trudnego, no ciekawego spotkania. Natomiast jest jeszcze jedna bardzo, mi się wydaje, ważna rzecz i decyzja podjęta w ramach COP28, to fakt, że 40 krajów zobowiązało się do pracy na rzecz certyfikacji zielonego wodoru i certyfikacji czy opracowania procesu obrotu tym wodorem. Bo według projektów, które już się realizują i które będą realizowane w najbliższych latach, do 2030 roku, jeżeli dobrze pamiętam, ilość zielonego wodoru, która będzie w obrocie, no, będzie około 40 razy większa niż to jest obecnie. Więc z mojego punktu widzenia, a jestem dużym zwolennikiem zielonego wodoru i właśnie gospodarki wodorowej, jest to bardzo pozytywny aspekt wynikający właśnie z COP28.
Wspomniał Pan o spółdzielniach energetycznych, to przypomnijmy, proszę Państwa, że ta mapa transformacji w przypadku energetyki osadzona jest na tych trzech filarach, czyli dekarbonizacja, decentralizacja i digitalizacja. Jak Pana zdaniem wyglądają paski postępu w poszczególnych obszarach?
Jeżeli chodzi o paski postępu, oczywiście dekarbonizacja, ona przebiega w różnym tempie, w różnych krajach, wszyscy to dobrze wiemy. Wiemy też dobrze, że w Polsce ta dekarbonizacja musi przyspieszyć, nawet w zakresie projektu NABE, czy to w oryginalnej formule, czy w zmienionej formule, natomiast to się musi wydarzyć. To też ma oczywiście impact na całościową transformację tego sektora w Polsce. Decentralizacja jak najbardziej, to oczywiście jest jedno z drugim związane, ale widzimy większe zainteresowanie i też większa liczba klientów pyta na przykład, jak podejść do spółdzielni energetycznych, nie w znaczeniu jak zbudować jedną, tylko jak zrobić, czy jakie rozwiązania są potrzebne, żeby ten model był skalowalny, żeby to można było sprzedawać na przykład jako usługę, żeby to dobrze obsługiwać, żeby być zgodnym z wymogami prawnymi, które wcale nie są takie proste, więc ta decentralizacja postępuje. Natomiast no myślę, że tutaj ta akceleracja, przyspieszenie jest absolutnie niezbędne w Polsce, bo tych spółdzielni energetycznych obecnie no może jest kilkanaście, kilkadziesiąt, włączając klastry. A myślę, że powinniśmy mówić o kilku tysiącach przynajmniej, tak, w najbliższych 3-4 latach. Tak samo jest na przykład z elektromobilnością. No, elektromobilność jest też elementem decentralizacji, pewnego rodzaju decentralizacji. Zrobiłem sobie takie porównanie nawet, gdzie my jesteśmy. I na koniec października liczby pokazują, że w Polsce było około 3200 stacji ładowania. W Czechach 2300. Porównując kraje, znaczy, że relatywnie w Czechach jest dwa razy więcej stacji ładowania, powiedzmy na milion mieszkańców. Już, a odnosząc się do Niemiec, gdzie mamy ponad 50 tysięcy stacji ładowania, widzimy, jaka jest olbrzymia przestrzeń do nadrobienia tutaj w naszym kraju. Więc tych działań w zakresie decentralizacji musi być podjęte bardzo, bardzo dużo. No i tutaj, jeżeli pan redaktor pozwoli, to też bym się chciał odnieść do tej inicjatywy, czyli karty efektywnej transformacji sieci dystrybucyjnych, czegoś, co zostało podpisane przez prezesów spółek dystrybucyjnych w zeszłym roku, że bez znaczących działań w tym zakresie no będzie nam też trudno przyspieszyć w zakresie decentralizacji. Jak dobrze wiemy, to są rzeczy, które ze sobą bardzo mocno współgrają, są od siebie zależne, czyli efektywność, tak, i gotowość sieci dystrybucyjnych na przyjęcie zdecentralizowanej energetyki. Więc zakładam, że też rzeczywiście tutaj w obrębie sieci dystrybucyjnych to przyspieszenie nastąpi, ale też widzę, że liczba projektów, inicjatyw bardzo, bardzo znacząco rośnie i też ilość projektów na przykład związanych z procesem zarządzania majątkiem. Tutaj oczywiście dużo więcej trzeba zrobić, natomiast zainteresowanie wydaje się sporo większe. Natomiast mówiąc o digitalizacji, bo to jest ten trzeci aspekt z tych tego symbolicznego 3D, To oczywiście, tak jak wszędzie, żeby coś było skalowalne i żeby coś było efektywne, musi być odpowiednio zdigitalizowane. To znaczy, że ta warstwa cyfrowa wspiera procesy, tak, albo je całkowicie zmienia. No i tutaj rzeczywiście ja już mówiłem o zarządzaniu majątkiem technicznym, ale nie tylko. Aspekty planowania CAPEX-u, planowania inwestycji i tak dalej, sieci biznesowe to są rzeczy, które musimy dużo, dużo szybciej digitalizować i wykorzystywać rozwiązania, które działają z powodzeniem na zachodzie.
Na koniec naszego spotkania chcę pana zaprosić do takiej mini dyskusji, bo jak myślę sobie o tym roku, to mamy chyba taki szczególny moment, kiedy nam się trochę repozycjonują takie marki gospodarcze. Niemcy, recesja, takie wyraźne rysy wizerunkowe. To już nie jest taki hegemon, albo może ma problemy, za chwilę będzie. Ekspansja Chin, jakaś europejska próba obrony. Pan wspomniał o tej stabilizacji na rynku energetycznym, ale znowu interwencjonizm państw w reguły rynkowe. No tu się dużo rzeczy dzieje na naszych oczach. A mówię o tym, bo zastanawiam się, ciekaw jestem pana opinii, jak na tym tle jako brand, jako taka marka gospodarcza wypada Polska, bo jak spojrzałem sobie przed spotkaniem z panem na komentarze w internecie, to my mamy ciekawe opinie, jeżeli chodzi o Polskę. Jesteśmy postrzegani jako bardzo dynamiczny, taki agile'owy kraj, ale niestety jesteśmy chyba największymi w Europie pesymistami jako naród. Dużo rzeczy my nie zauważamy, bo się dzieją tu i teraz, albo nie doceniamy, albo przeceniamy. I to pytanie otwarte na koniec naszego spotkania. Polska na tle Europy. Czy my mamy jakieś takie unikalne cechy, ta nasza transformacja ma jakieś takie zmienne, które dają nam szansę w tej rywalizacji europejskiej? Jak wypadamy pana zdaniem?
Znaczy ja bym powiedział, odniosę się trochę szeroko do tego pytania, bo oczywiście pytanie jest bardzo istotne. Musimy pamiętać, że ta nasza transformacja energetyczna, no nie ma co ukrywać, jest trudniejsza niż wielu, wielu innych krajów, dlatego że my musimy odejść od gospodarki opartej czy energetyki opartej o węgiel. To też dotyka, i tu jest to przesławne NABE, czy też NABE w nowej formule, które...
Na B2.0 może. <laughs>
Tak, NABE 2.0, który pewnie będzie. Natomiast z jednej strony to jest oczywiście gigantyczna zmiana, z drugiej strony musimy pamiętać, że mamy te kompetencje, jest mnóstwo kompetencji technicznych, jest mnóstwo kompetencji energetycznych, trzeba tym dobrze zarządzić, bo to, co nam może dać offshore, czy też nadchodzący onshore, czy w ogóle właśnie decentralizacja energetyki, to możliwość zbudowania naprawdę znaczącego lokalnego kontentu, tak? I ja nie mówię o wielkich graczach, ja mówię o firmach mniejszych, średnich przedsiębiorstwach z korzeniami polskimi, które na tej transformacji, na tym local contencie mogą skorzystać, czyli powiększyć swoją skalę działania, nabyć doświadczenie, ale i to ja o tym już wielokrotnie mówiłem na różnych konferencjach, Wykorzystać możliwości, jakie daje właśnie tutaj digitalizacja, na przykład sieci biznesowe, żeby potem stać się rozpoznawalnym na rynku globalnym, żeby wyjść, żeby rosnąć. I to są ze sobą aspekty mocno powiązane, czyli ten lokalny content z wykorzystaniem tej wiedzy, kompetencji, która już w Polsce jest i którą trzeba przetransformować na przykład z energetyki konwencjonalnej na odnawialną. Patrzmy Śląsk, który jest gigantycznym obszarem wiedzy i doświadczenia, ale potem wykorzystanie bardzo przemyślane tych narzędzi i pójście za głosem, czy też za trendami, które są już widoczne na przykład w krajach Europy Zachodniej. Dam przykład, jeżeli mogę, na koniec. Sieci biznesowe, na przykład sieć zakupowa. Sieć zakupowa to nie jest tylko pod kątem tego, że my szukamy dostawcy, ale my możemy być częścią tej sieci zakupowej, żeby na przykład odbiorcy czy firmy energetyczne na innych kontynentach, czy w Stanach Zjednoczonych, w Kanadzie, w Australii, w Azji, mogły do nas dużo łatwiej dotrzeć, tak? Złożyć to zamówienie, czy ewentualnie rozwinąć z nami współpracę. Więc ja o tym mówię, bo uważam, że ta transformacja daje nam bardzo, bardzo dużą szansę tutaj lokalną, szczególnie właśnie dla tego sektora mniejszych i średnich przedsiębiorstw na przyszłość. I tutaj jest Polska innowacyjna, to musimy o tym pamiętać.
Dziękuję. Bardzo dziękuję panu za tę perspektywę. Między wierszami usłyszałem postulat, żebyśmy pomyśleli o tym Made in Poland, tak, żebyśmy mieli też jakiś taki swój brand.
Dokładnie.
Bardzo dziękuję za komentarz, za spotkanie.
Bardzo dziękuję. Do zobaczenia w nowym roku.